Lęk jest tak naprawdę jedną z, z najgorszych rzeczy, która mnie zawsze wstrzymuje przed jakimś działaniem, nie? To nie to, że chęć, że nie ma chęci i tak dalej, tylko lęk, nie? Tak jak, tak jak u nas jest jedynym warunkiem jest chęć, to, to ja nieraz mam, że i, i, i ja muszę się najpierw pozbyć lęku, nie? I, i ja to, ja to wyraźnie zauważyłem na przykładzie kończenia z paleniem, nie? Słuchajcie, ja się bałem tego dnia, kiedy ja przestanę palić, nie? A teraz, a teraz, a teraz mam takie lęki, że tam nie palę cztery tygodnie i mówię, kurczę, mogę coś nawywijać, albo coś komuś powiem, a już mam takie, <laughs> już mam takie tej, że mnie korci, żeby tam pojechać, albo yy, się napiję, no nie, albo coś, nie wiem co. I, i co? No i jest lęk, no to gdyby nie było lęku, no to lepiej zapalić, tak? A to nie. A to jest, tu jest, okazuje się, że inne, inne działanie. No i tym, tym działaniem jest właśnie przyjście tutaj. Jest rano gimnastyka, później tutaj na powietrzu trochę poćwiczyłem, nie? Trochę poczytałem. I tak naprawdę, żeby się pozbyć tego lęku, to muszę dojść do takiego stanu, jak ostatnio mój podopieczny, nie? Że roz, rozmawiał ze swoim podopiecznym i, i tamten w końcu zaczął się trząść, nie? Tak jakby, tak jakby wyrzucał, wyrzucał z niego złe duchy dosłownie, nie? I, i ja wam powiem, jak ja przeczytałem w Wielkiej Księdze, tam jest, tam jest to, to wyraźnie napisane, nie? I opuści nas lęk przed sprawami materialnymi, doczesnymi i lęk przed śmiercią, nie? Nawet. I, i, i ja zobaczyłem jedno, że kiedy ja jestem w zgodzie z samym sobą i yy, w zgodzie z Bogiem, z naturą, to we mnie nie ma tego lęku. Nie?
Automatycznie tego nie ma. Nie? Jeśli jest we mnie dużo wdzięczności, nie? Dużo y, tego spokoju, nie ma żadnej walki, jest, jest tylko akceptacja, no to nie, to nie może być lęku. Kiedy jest, jest we mnie dużo miłości, nie? To, to nie ma lęku. Ale e, lęk się pojawia wtedy, kiedy ja zaczynam myśleć o sobie, tylko o sobie przede wszystkim. I kiedy do głosu dochodzi mój egoizm. A już nie mówię o tych trzech wynaturzonych instynktach, o tych trzech S, czyli seksualny, socjalny i ten security prestiżu, tak? Bo, no bo wtedy to jestem po prostu yy, no w ogóle <laughs> robi się ze mnie yy, niedobry misio taki, nie? Także ja dzisiaj takie, mam takie podstawowe rzeczy, taką ko- kosmetykę, że przestałem walczyć z kimkolwiek i czymkolwiek. Nie oceniam, nie osądzam, nie krytykuję. No i te wdzięczności, <clears throat> czyli ten enul. Sprawdzam, czy kierowałem się egoizmem, urazą, nienawiścią i lękiem. Nie? Dziękuję.
Dziękuję.